Laudetur Jezus Chrystus. Jakiś czas temu mieliśmy pokazaną postać Jonasza, a także powołanie uczniów. Natomiast to już było naprawdę jakiś czas temu. W związku z tym chciałbym przeczytać jeden krótki fragment i później trochę do tego się odnieść. Wyjątkowo ważny czas, a też jest taką kontynuacją tak naprawdę tego, o czym mówiłem tydzień temu. Zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania i ulitował się nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. To jest oczywiście historia Jonasza. Czyli warunek, który daje Bóg, to jest odwrócenie się od złego postępowania. Bardzo ważne określenie. Tak jak powiedział na przykład do kobiety cudzołożnej: nie potępiam ciebie, ale idź i więcej nie grzesz. Czyli to nie jest usprawiedliwienie grzechu. Bóg brzydzi się grzechem, tak jak my powinniśmy brzydzić się grzechem. Jeżeli człowiek uważa, że Kościół powinien tolerować grzech, to jest w wielkim błędzie. Ten, który zaczyna przymilać się do grzechu, który zaczyna usprawiedliwiać każdy grzech, szczególnie te grzechy, które są powszednie już takie i przyzwyczailiśmy się do nich, taki człowiek po prostu przegrywa swoje życie. Po prostu przegrywa swoje życie, ponieważ tego nie da się jakoś inaczej ująć. Czyli tak, jeśli chodzi o samego Jonasza, w ogóle instytucja proroka była znana już w historii. To nie jest jakaś nowość, że Bóg, nasz Bóg, prawda, Jahwe, wybiera sobie jakichś wyjątkowych proroków i ta instytucja nigdy w świecie nie istniała, ponieważ istniała, nieraz byli doradcami królów, bywali też na dworach, czasami były to osoby bardzo niewygodne, szczególnie właśnie od naszego Pana Boga były to osoby niewygodne, bo jak inni prorocy mówili: królu, na pewno wygrasz bitwę, to niestety albo stety nasi prorocy mówili: nie uda ci się, będziesz marnie, marnie skończysz i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym taka funkcja, instytucja proroka istniała, byli oni wykorzystywani bardzo często w różnych dziedzinach życia. I teraz, co jest tutaj jeszcze istotne, sytuacja, która była opisana właśnie w tym czytaniu o proroku Jonaszu, nie jest absolutnie niczym nowym dla Asyryjczyków, dlatego że istnieje już nawet kilka wzmianek w źródłach także pozabiblijnych o tym, że nawet około sto lat później, czyli po Jonaszu, za panowania króla Asurbanipala. Na przykład istniała właśnie taka funkcja i to są takie konkretne wzmianki. Nie jest napisane, że tak wykorzystywaliśmy sobie proroków do tego, żeby odpowiadali nam, czy mamy prowadzić jakąś wojnę, czy nie. E, oczywiście do historii Jonasza za chwilkę przejdziemy. Chciałbym tylko szybko powiedzieć jeden ważny fragment. Mamy Ewangelię według świętego Marka i to w Ewangelii świętego Marka Jezus powołuje uczniów. Mówi: pójdź za mną, a oni zostawiają wszystko i idą za nim. Dwie rzeczy, na które bardzo mocno chciałbym zwrócić tutaj uwagę. Pierwsza rzecz jest taka, że czasami może przyjść taka refleksja, jak to oni zostawiali wszystko i po prostu szli za nim. Zostawiali swoją pracę, swoje rodziny i tak dalej. W historii Izraela był taki etap, i to był całkowicie, norma, całkowite, całkowicie normalne, o to było, że mężczyzna, kiedy już odłożył sobie trochę grosza, to poszukiwał nauczyciela, którego mógłby naśladować, za którym mógł chodzić. I jeszcze powiedzmy dobrze, kiedy to był jakiś mało znany nauczyciel um, i siedział sobie w wiosce i po prostu nauczał, no to współczuję rodzinom, które mężczyzn, których mężczyzna, ten, który zarabiał na dom, wybierał sobie takiego nauczyciela, który chodził od wioski do wioski, od miasta do miasta. Natomiast to był jakiś taki etap. Mężczyzna chciał zbudować swoją duchowość, chciał się czegoś nauczyć i tak dalej, w związku z tym to było normalne. Natomiast intrygujące tutaj jest to, że tutaj role się odwróciły, ponieważ to Jezus Chrystus jako nauczyciel, rabbi, wybiera sobie sam uczniów. Zazwyczaj było odwrotnie. Więc w jakiś stopniu, tak mi się przynajmniej wydaje, to ich zaintrygowało. Czyli, że to nie oni poszukują, ale to sam nauczyciel przychodzi i mówi: chłopaki, pójdźcie za mną. I to jest właśnie ta druga rzecz. Określenie pójdźcie za mną, czyli polskie tłumaczenie. W oryginale, czyli w, w Ewangelii Świętego Marka, użyte jest trochę inne określenie, akolutheo, to znaczy naśladuj mnie. I to w ogóle zmienia postać rzeczy. Czyli Jezus, kiedy podchodził do uczniów, to nie mówił po prostu chodź za mną, chodź, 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 mam do ciebie sprawę, tylko mówił naśladuj mnie. I to jest coś, czego współczesny katolik często nie rozumie. Czy nie chodzi tylko o to, żeby na przykład pójść sobie na mszę świętą, mówiąc w ten sposób, przecież yy, poszedłem za Panem Bogiem, chodzę w niedzielę co mszę świętą, ewentualnie odmawiam różaniec. Nie. To znaczy jest to ważne, trzeba chodzić na mszę świętą, warto odmawiać różaniec, ale uwaga, nie każdy, który mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. To są słowa Jezusa. Zatem nie wystarczy tylko pójść za Jezusem, ale trzeba Go jeszcze naśladować. To jest ważny warunek, czyli żyć Jego nauką, tym co powiedział. W momencie, kiedy człowiek odrzuca właśnie tę naukę, mało tego, kiedy jeszcze wybiera grzech, a bardzo często tak jest, To niech taki człowiek nie, nie oszukuje siebie samego i mówi później, no ale przecież chodzę na mszę świętą, no co z tego, że żyję w wolnym związku i nie mam zamiaru nic z tym zrobić, skoro przecież chodzę na mszę świętą. Ludzie kochani, przecież kiedy ty świadomie wybierasz grzech i nie chcesz tego zmienić, kiedy świadomie tkwisz w danym grzechu i jeszcze mówisz sobie, e, Pan Bóg mi przebaczy, to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Czyli to jest grzech, którego sam Bóg nie może przebaczyć. Mam nadzieję, że to jest jasne. Dlatego proszę, żebyście próbowali robić wszystko, co w waszej mocy, żeby naśladować Jezusa Chrystusa. Czyli człowiek w ogóle, to jest nauczanie Kościoła, który świadomie, dobrowolnie umiera w grzechu ciężkim, chce tego, taki człowiek nie ma możliwości zbawienia. Jest to trudna nauka, ale tak to wygląda. I człowiek, który decyduje się na grzech, po prostu komplikuje swoje życie. Grzech go zmiażdży. Zły duch przecież cieszy się z każdej twojej porażki, nienawidzi cię. W związku z tym, dlatego to jest takie istotne, po prostu naśladuj Jezusa Chrystusa, czyli nie pójdź za mną, a naśladuj mnie. To jest zaproszenie, które kieruje do nas Jezus Chrystus. I mamy oczywiście właśnie tego proroka, o którym wspomniałem, który dostał propozycję od Pana Boga. Chcę, żebyś poszedł do Niniwy i mówił tym ludziom, że mają się nawrócić. Jonasz jest przerażony. Oczywiście ucieka przed Panem Bogiem. Tak jak my nieraz właśnie przez grzech jako ludzie uciekamy po prostu, oddalamy się od Niego, a im dalej od Pana Boga, tym trudniej wrócić. To jest bardzo ważne określenie. Im dalej od Pana Boga, tym trudniej wrócić. Jonasz uciekł aż do miejscowości Jafa, czyli uciekł do Jafy, to jest około osiemset osiemdziesiąt kilometrów od Niniwy. Bóg i tak oczywiście go przyprowadził do tej Niniwy, wiedząc o tym, że przed Panem Bogiem nie da się uciec. Nie da się. Można zagłuszać własne sumienie, można się usprawiedliwiać, mu- można mówić, że dla mnie coś nie jest grzechem, ale nie da się uciec przed Bogiem. Jedyne miejsce, w którym można później rzeczywistość, przepraszam, rzeczywistość, gdzie można przed Panem Bogiem uciec, to jest piekło, ponieważ tam Boga nie ma i to jest wolny wybór człowieka. Jonasz jest tego idealnym przykładem. Od niechcenia, ale zgodził się ostatecznie na to, wszedł do Niniwy, szedł od bramy do bramy, od miejsca, w którym można było głosić tę naukę, to głosił. Niniwa zostanie zburzona, zniszczona, jeśli się nie nawrócicie. I oczywiście Bóg tak mocno działał, że wszyscy od razu za tym poszli. Oblekli się w wory pokutne, stwierdzili, że faktycznie żyją źle.
Czyli to jest dla nas kluczowe. Po pierwsze, nie uciekajcie przed Panem Bogiem. Po drugie, nie wmawiajcie sobie, że jeżeli ktoś tkwi w grzechu ciężkim, to że wszystko jest w porządku. Absolutnie tak nie wolno. I trzecia rzecz, im dalej ktoś ucieknie od Pana Boga, tym ten powrót jest dłuższy i trudniejszy. Dlatego proszę, nie tylko tyle, żebyście chodzili na mszę świętą, ale oczekuję, żądam jako ksiądz Kościoła katolickiego, abyście naśladowali Jezusa. Akoloutcheo, naśladujcie Jezusa, błagam o to. I myślę, że dzięki temu dopiero wtedy to wszystko jakoś zacznie się układać. Powoli, bardzo powoli. Wtedy będzie trzeba cierpliwości, ponieważ tam, gdzie człowiek nie wybiera mądrze, tam, gdzie człowiek nie, nie naśladuje Pana Boga, nie idzie za Nim, nie naśladuje Go, czyli coraz bardziej się oddala. I później świat wartości tak bardzo jest poprzestawiany, że taki człowiek nawet nie widzi, że jest coś nie tak. Na przykład, no żyję sobie w tym wolnym związku, no ale przecież my się kochamy, proszę księdza, o co księdzu chodzi? Na przykład mamy, Jezus powiedział, że mężczyźni współżyjący ze sobą nie mogą osiągnąć Królestwa Niebieskiego. Te grzechy w ogóle to są grzechy, które są nazywane w Kościele grzechami wołającymi o pomstę do nieba. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, czyli grzechy sodomskie. To się tak nazywa. A my dzisiaj mówimy, ale proszę księdza, jak są szczęśliwi. Na razie zresztą będzie w ogóle oddzielny odcinek na ten temat, natomiast żeby wam pokazać to myślenie, kiedy człowiek jest już tak daleko od Pana Boga, że nawet nie widzi, że coś jest nie tak. A jakiekolwiek nauczanie, nawet jak jest naukowe, to i tak nie pomoże, bo przecież ja wiem lepiej. No i na przykład ostateczna rzecz, która bardzo mocno jakoś ostatnimi czasami mi doskwierała, czyli że ludzie, którzy wprost, katolicy, którzy popierali aborcję, czyli zgadzali się na to wszystko. Ja już pomijam, że bywają sytuacje bardzo, bardzo trudne i że warto się nad nimi zupełnie inaczej pochylić, że warto byłoby się zastanowić, kiedy faktycznie kobieta doświadcza tego cierpienia, ale odcinek o aborcji był nagrany wcześniej, więc tam nauczanie Kościoła już przedstawiłem. Natomiast uwaga, ci katolicy mówią nieraz, bardzo często, ale ja na to zezwalam, niech to będzie wybór kobiety, niech się zgadza na to wszystko i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie ci sami katolicy martwią się o, pies, o los piesków, kotków, karpi, o tym, że te biedne zwierzątka tak cierpią. To jest poprzestawiany świat wartości, czyli życie ludzkie dla mnie nie ma znaczenia, ale te biedne, niewinne kotki już tak. Więc bardzo proszę że właśnie, żebyśmy wrócili do normalnego myślenia, żebyśmy zaczęli naśladować Jezusa Chrystusa. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.